W klinice MedicoDent zajmuję się profesjonalną profilaktyką stomatologiczną. Co obejmuje profilaktyka stomatologiczna? Założeniem moim jest, aby objąć Państwa kompleksowym zapobieganiem występowania chorób dziąseł i zębów. Dlatego podczas wizyty nie skupiam się jedynie na higienizacji zębów, ale także na szczegółowym badaniu mającym na celu wczesne wykrycie nieprawidłowości i zmian patologicznych w obrębie jamy ustnej. Na czym polega zabieg higienizacji? Jest to zabieg, podczas którego przeprowadzam precyzyjne oczyszczenie zębów z płytki bakteryjnej, kamienia nazębnego oraz osadu. Poprawiając w ten sposób stan kliniczny, znacząco wpływam również na estetykę Państwa uśmiechu. Każdy ma możliwość skorzystania z indywidualnego, profesjonalnego zabiegu profilaktycznego. Serdecznie zapraszam.